Hejka kochani, dzisiaj odcinek z rzeczy, których nienawidzę. Nieszanowanie kobiet. Nieszanowanie kobiet powinno być zabronione, nieetyczne i karalne. My też jesteśmy ludźmi, nie tylko faceci. Pamiętajcie o tym i nie dajcie sobą zmanipulować. Każdy ma swoje prawa i każdy ma prawo do życia. Brak równouprawnień. Czy mi się tylko wydaje, że faceci mają łatwiej niż my kobiety? Facetom wszystko wolno, ale nam? My musimy pracować, sprzątać i w ogóle. A faceci co? Leżą sobie z piwkiem tylko. Wieś. Ja jestem osobą, która totalnie nienawidzi wsi. Ja bym nie mogła mieszkać na wsi, nie mogłabym być na wsi, nie mogłabym żyć na wsi, ani nawet spać na wsi. Po prostu mnie wieś odtrąca. Nienawidzę wsi w ogóle nigdy. Zwierząt, hałasu, wszystkiego nie. Mleko. Strasznie nie lubię pić mleka, dlatego jak piję mleko, to czuję, jakbym piła coś od krowy. Ale tego nie lubię. I ogólnie nienawidzę warzyw. Nie wiem, jak można jeść pomidory, ogórki, paprykę i w ogóle. To jest tak niedobre. Przecież to jest ani niesłodkie, ani nie gorzkie. To jest po prostu takie ble. Dzięki za oglądanie odcinka. Do jutra.